Dzień dobry, witam Ciebie w kolejnym vlogu na moim kanale. Witam się z Tobą z piątkową energią, w pozytywnym nastroju, także jeżeli chcesz się naładować dobrą, super energią, to zostań. <laughs> Jesień tego lata. Ja tutaj taki outfit i taka bluza na to, bo trochę wieje i jest nieprzyjemnie. Spójrzcie na to niebo. Tak, typowa jesień w Szkocji. <laughs> Jest ogólnie ciepło, ale jest wiatr, będzie padać, także no taka nieprzyjemna pogoda. Chciałam Wam tylko powiedzieć właśnie na temat rutyny. My sobie wypracowujemy rutynę. Jest to na pewno bardzo ważne dla maleństwa mojego, taka rutyna dnia, ale również dla mnie, jako dla osoby wysoko wrażliwej, dla osoby, która jest narażona na przebodźcowanie. Jak wiecie, wysoka wrażliwość łączy się z tym, że osoba łatwo przestymulowuje się otaczającym światem. Po prostu no, co za dużo jakichś różnych dźwięków, jakichś za dużo różnych zadań, to po prostu no, nasz mózg zbyt intensywnie pracuje i przez to jest to przestymulowanie. Jest to na pewno później bardzo ważne, żeby umieć odpoczywać, umieć sobie dać na luz. Pewnie kojarzycie moje rozmowy Kobiety z pasją na Instagramie i powiem Wam, że jak sobie tak dałam chyba w jednym tygodniu 2 live'y, a live'y kosztują mnie dużo energii, ponieważ ja jestem osobą taką, która się bardzo przygotowuje do tego, więc ja po prostu tyle energii w to wszystko włożyłam, że ja później po całym tygodniu odchorowywałam. Moje ciało po prostu dawało mi znać, stop, to jest za dużo, za dużo emocji, za dużo wysiłku, za dużo działań, więc teraz po prostu no, praca do minimum i bardzo tego pilnuję, bardzo pilnuję, żeby moje dziecko miało tą rutynę, żebyśmy wiedziały mniej więcej, co nas czeka i żebyśmy sobie nie nakładały za dużo zadań, które tak naprawdę no, później odchorowujemy. Dajcie znać, czy wy jesteście, czy miewacie takie stany przebodźcowania, czy dla Was to jest temat, który Was nie interesuje, z tego względu, że nie macie czegoś takiego, a być może po prostu wcześniej jeszcze się nie zastanawiałyście nad czymś takim, a po tym, co Wam powiedziałam, być może jest to Wam bliskie. Wspomniałam o przebodźcowaniu. Co to w ogóle jest to przebodźcowanie? Jak się wtedy czujemy? Powiem tak, jak ja czuję ze swojego doświadczenia, ponieważ ja opieram się tutaj tylko i wyłącznie na mojej wiedzy, na moim doświadczeniu, na tym, co przeżyłam, na tym, co mi pomogło.
I pragnę, abyście się tym zainspirowali. Być może dzięki temu, że ja coś powiem, Wy znajdziecie coś dla siebie, co Wam pomoże. Także u mnie przebodzcowanie wygląda w taki sposób, na przykład idąc do galerii. Taka sytuacja była bodajże 3 tygodnie temu. Wybraliśmy się do galerii. Tłumy ludzi, ostre światła, głośna muzyka, różne zapachy. Ja czułam się taka jakby zaginiona, zagubiona, w głowie, w oczach po prostu jakiś taki, nie wiem, mętlik. Ja się po prostu dziwnie wtedy czułam. Mówię, za dużo bodźców, ponieważ te bodźce dosięgały mnie z każdej możliwej strony i to po prostu było na mój układ nerwowy za dużo. Wiem jednak, że no z takich wyjść do sklepu, do ludzi, no nieraz jest naprawdę ciężko uniknąć i nie można sobie też wszystkiego odmawiać, tylko dlatego, że za dużo po prostu dostajemy od tego świata. Więc ja polecam ze swojej strony takie wyjścia do galerii planować w godzinach w takich, gdzie tych tłumów jeszcze nie ma, czyli albo zaraz po otwarciu, albo wieczorem. I zazwyczaj tak robiliśmy, że jechaliśmy tam rano, gdzie było tak jeszcze okej. Podczas kiedy wychodziliśmy, zaczynały się te większe tłumy i ja już to odczuwałam. Jednak akurat w tamtą niedzielę wybraliśmy się w te większe tłumy i <laughs> co sprawiło, że naprawdę no, te zakupy nie były dla mnie niczym przyjemnym. Więc polecam właśnie spojrzeć na ten problem w ten sposób, że iść w te miejsce wtedy, kiedy jeszcze aż tak tłoczno nie jest. Wtedy już odchodzą te tłumy, jest spokojniej i no, też inaczej się czujemy. No, po zakupach co zrobiłam? Wróciłam do domu i tak naprawdę nie robiłam już nic, bo byłam tak przytłoczona tym wszystkim, tak we mnie wszystko jakoś buzowało. Byłam tak jakoś, nie wiem, wewnętrznie właśnie nie zmęczona, ale jakaś taka poddenerwowana, taka naładowana jakąś taką dziwną energią, że po prostu odpuściłam sobie wszystko i po prostu byłam sama ze sobą. W cudzysłowie, wiadomo, rodzina, dzieci, no to też jest jednak duże poświęcenie dla mnie, więc absolutnie nic więcej. Żadnych innych koleżanek, żadnych innych znajomych, żadnych kolejnych zakupów, żadnych kolejnych wyjść w miejsca, gdzie są jakieś właśnie inne atrakcje, więc po prostu tylko ja, dom i to mi wtedy pomogło, ja się wyciszyłam. Kolejnym moim takim sposobem, który mogę polecić, to wyjście do natury. Jeśli czegoś tam za dużo po prostu mamy w sobie, to potrzebujemy ten czas dla siebie. On jest mega ważny, taki zdrowy egoizm.
gdzie po prostu poświęcamy czas dla siebie, robiąc to, co nam pomaga. Musisz znaleźć dla siebie coś, co po prostu Ciebie odpręży, dzięki czemu Twoja energia ujdzie. Czyli jakaś aktywność fizyczna, czy to bieganie, czy to spacer, czy to joga, jazda na rowerze, coś, co po prostu lubisz robić. Być może pomoże Tobie zamknięcie się w ciszy i medytacja, tak? Medytacja, zagłębienie się w swoim oddechu, zagłębienie się w swoich myślach, uwolnienie tych emocji. Jak najbardziej jest tutaj pomocne i wskazane. Samotny spacer. Po prostu tak, idziesz sobie, nie wiem, jeżeli masz możliwość wyjścia, gdzie koło Ciebie jest tylko natura i cisza, śpiew ptaków, szum drzew, to jak najbardziej polecam i po prostu jestem właśnie myślami w takim miejscu. Więc jak najbardziej to jest coś, co na pewno pomoże. Nieplanowanie wielu rzeczy jednego dnia, żeby po prostu ograniczyć to. I to jest też taki tip, jeżeli jesteśmy zmęczone, jeżeli jesteśmy przebodźcowane teraz, to nie czekajmy jeszcze godziny, dwóch, nie kładźmy sobie jeszcze więcej tych takich emocji, tego wszystkiego, tych bodźców dla siebie, tylko powiedzmy sobie teraz stop, teraz muszę zrobić przerwę, muszę mieć czas dla siebie. Często też jest tak, że właśnie my lecimy po prostu nie uważając na to, że za dużo bodźców i po całym dniu jesteśmy tak wykończone, że nie potrafimy sobie poradzić. No, spójrzmy właśnie na dzieci. Jeżeli na dzieci, tak się kiedyś często mówi, że no, dziecko przebodźcowane. I to jest prawda, ponieważ dziecko również ma za dużo w sobie nagromadzonego przez cały dzień tych wszystkich głosów. Nie wiem, przyjedzie kilkoro gości do nas, coś nowego, za dużo bodźców, jakiś spacer, kontrastowe zabawki dzwoniące, po prostu na samą myśl też już czuję, że moja energia jakoś tak właśnie na te dzwoniące zabawki zewsząd działa. Jeszcze dołóżmy telewizor i co takie dziecko, po prostu temu dziecku tak wszystko huczy, że on ma później problem z zaśnięciem. Wierci się, kręci, płacze. Dlaczego? Bo jest za dużo bodźców. Nie był wyciszony W ciągu dnia, tylko po prostu to się kumulowało, a dziecko sobie nie poradzi. Tak samo mogę powiedzieć, jeśli chodzi o przebodzcowanie, jeśli chodzi o moją córkę, która wracała z przedszkola i pierwsze co, to po prostu krzyk, złość, rzucanie się. Dlaczego? Ponieważ wróciła do domu, do swojego azylu bezpieczeństwa. Tutaj, gdzie była bezpieczna, gdzie wiedziała, gdzie jest, wiedziała, z kim jest, tak? Czuła się bezpiecznie. I ona wtedy właśnie była taka sfrustrowana. Przejawiała się tutaj taka właśnie złość, tak jak powiedziałam, tupanie nogami. Dlaczego? Ponieważ dziecko było przebodźcowane. Wróciło z przedszkola, gdzie było dużo dzieci, dużo się działo. Dziecko nam nie powie, mamo, bo ja jestem zmęczona, przebodźcowana. No nie, my jako rodzice musimy zobaczyć, że to jest akurat to i dać temu dziecku chwilę odpoczynku. Co my wtedy robiliśmy? Okej, ja dziecko przytulałam, tak wiecie, dosyć mocno, żeby też się tak wyciszyła. Pozwalałam jej na spokojnie, żeby sobie posiedziała w swoim pokoju tyle, ile potrzebuje czasu. Czasem wystarczyło 10 minut takiego totalnego luzu, czasem jakaś krótka drzemka, czasem to właśnie było takie po prostu wyjście na spacer, czy coś takiego. Najważniejsze, żeby po prostu dziecko również zaznało tego odpoczynku i uwolnienie tych emocji. Tak, Alex mówi, że bardzo potrzebuje mamy dzisiaj, wczoraj potrzebował, <laughs> także no nie nudzimy się, ale powiem Wam, że tak mnie już plecy bolą, część lędźwiowa, cześć Liciu, że no joga dzisiaj na pewno wieczorem wleci. Wczoraj też zadałam pytanie na Instagramie, jakie treści chcielibyście tutaj oglądać. Kierowałam to pytanie do moich obserwujących. I <laughs> wynik ankiety jest ogólnie taki, że chcielibyście i trochę lifestyle, i trochę spraw, jeśli chodzi o wysoką wrażliwość i o rozwój osobisty. No i co ja Wam mogę powiedzieć? Po prostu ja pokazuję zarówno na Instagramie, jak i tutaj swoją autentyczność. Ja jestem osobą wysoko wrażliwą, więc wszystkie tematy, które tutaj poruszam, wszystko to, co się dzieje, to jest po prostu z mojego poziomu serca i z tego, jaka jestem, więc po prostu no działam i to będzie autentyczność po prostu mnie. Będę przybliżała właśnie wszystkie tematy, tematykę związaną właśnie z wysoką wrażliwością. Jeśli chodzi o rozwój osobisty, cały czas jestem w rozwoju, jest to dla mnie piękna droga, jest to dla mnie coś niesamowitego, co pokazało mi, że życie może być naprawdę świetną przygodą. Sama żyję w pozytywizmie.
W pozytywnym nastawieniu, z dobrą energią, czerpię tą energię, sama daję również ją Wam. Także jak najbardziej będę tutaj Was motywować do zmian, motywować po to, żebyście spełniali swoje marzenia, żebyście szły po swoje po prostu. Bo sama byłam kiedyś w miejscu, gdzie tylko przyglądałam się i marzyłam, a na teraz jestem tutaj i jestem ekspertką w swojej dziedzinie, mogę się śmiało nazwać mentorką Twoich zmian, także zostaw łapkę w górę, komentarz, na pewno odpowiem, bo cenię sobie niezwykle relacje z obserwatorami. No i co? I pozostaje mi tylko życzyć Tobie wspaniałego weekendu.